No i witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem e, zmierzymy się z dziewiątą falą i musimy trochę sobie zamek odbudować po tej walce ostatniej. E, straciliśmy jedną delmę i jak sprawdziłem sobie na nagraniu, Warlock po prostu strzelał tutaj na, do łucznika na murze, dlatego on zginął. No niestety zdarza się. E, mamy generalnie jedno zadanie reperowania, czy ja mogę mieć dwa takie zadania? E, nie budowanie, tylko... Tu jest reperowanie, ojej, dobra. Trochę za późno to zrobiłem. Ale dobra, no tutaj za dużo do naprawy nie ma. Tak naprawdę muszę dokończyć kolumnę. O, niech ona z powrotem się tutaj zrobi. Prawdopodobnie jakiś Sentinel Ward odpadł. Chyba też został zniszczony przez jakiegoś Minitrona. No dobra. Już myślałem, że tu biegnie jakiś koruptron na to Bricktron. Hmm, ale się tu ciemno zrobiło. Dobra, muszę postawić jeszcze tą latarnię, bo ja ledwo co widzę. Załóżmy, że na razie będzie, no właśnie, gdzie? Eee, dobra, niech na razie będzie tutaj. A o co chodzi z tym pylonem? Czemu on nie załapał? Kurczę, ja go minimalnie za daleko chyba postawiłem. Dobra, weźmy tą delmę. Aha, znów się skończyły brimstone. Dobra, no to weźmy chociaż trochę żelaza. Eee, dobra, delmiarzu, chodź tutaj. I postawmy to w tym miejscu. Czy to jest jeszcze za daleko? Kurczę, co jest? No patrzcie, to generalnie... A nie, dobra. Źle spojrzałem na to tak naprawdę. Niech tu jeszcze trochę żelaza zrobię, bo się nic nie dzieje, widzę. O! No i teraz generalnie one, te sentinele są podłączone, teraz wszystko powinno działać. Mam taką nadzieję oczywiście. Tutaj też sobie zrobimy trochę sztabek żelaza. No i myślę, że czas wykonać machine shop. Tylko gdzie? Bo to już w sumie nie ma miejsca za bardzo na to. A może z tej strony, o, niech sobie tam siedzi. No dobra. Tutaj posprzątane, to to zadanie usunę.
Tu Sentinel jeszcze musi jeden się pojawić. A, dobra, mamy przecież Brimstone'a. Tutaj problem z tym jest, że zabrakło już żelaza. Także dobrze, że włączyłem tutaj robienie żelaza. Przyda się, przyda się też trochę szkła, bo jest taka lupa, soczewka w tym machine shopie. O, te światełko trochę doświetliło nam tutaj ten teren. Myślę, że drugie mógłbym zbudować tutaj. Hmm, już to zaraz to było... Nie, gdzie to było? Gdzie jest workbench? O. Tutaj proszę jeszcze jedną latarnię. I tą jedną latarnię postawię hmm, może na tej ścianie. O. No dobra, dwie minuty do kolejnej fali. E, tak, straciłem jeden zestaw łucznika, więc trzeba zrobić nowy. Materiał i lina jest. Także tutaj nie ma strachu. No i jest tak ciemno, że nie mogę zlokalizować kolejnych brimstone'ów, które gdzieś tutaj by były luzem. Może wy to widzicie na nagraniu bardziej, ale mi jeszcze słońce świeci przez okno, także ja mam tutaj utrudnione zadanie. O, tu jest jakiś brimstone. Tylko że zostało półtorej minuty do fali kolejnej, więc no nie. To jest zbyt ryzykowne, żeby po niego pójść. No dobra, ale jakieś tam zapasy mamy. W międzyczasie można zebrać tych roślinek trochę. Tak, bo tutaj robienie lin i tkanin jest ustawione. O, tutaj mamy oświetlenie. To przy okazji jeszcze usuniemy te pieńki. No i będzie trzeba myśleć też, co z tym zamkiem. Gdzie tutaj kolejne mury robić? Hmm, hmm, hmm. Generalnie chciałem się tutaj dostać, pamiętam jeszcze na te miejsce, a docelowo na tą wyspę dalej. Ale to trzeba zrobić, jak będzie dzień. Bo tu mostu na pewno nie będę budował, bo to takie samobójstwo trochę wpuszczać wrogów tędy. Lepiej, żeby oni biegali dookoła. Sentinele robimy, robimy. To się zawsze przyda. O, machine shop jest zrobiony. No i teraz, żeby zrobić kusznika, to potrzebujemy dwa żelaza, jedną linę, jeden, jeden materiał, jedną tkaninę i dwie zębatki. No to żeby mieć dwóch kuszników, to potrzebuję tak z cztery zębatki, więc to już niech się robi. Tutaj ten Brickton jeszcze się pojawić nie może z powrotem. Dobra, zbierz to żelazo i uciekamy, bo będą wrogowie. Okej.
Niech to jeszcze dozbierają tych roślin. Dobra. Mamy już zestaw czterech łuczników, znaczy cztery zestawy łuczników. Zostało to nadrobione. No i czterech łuczników od razu sobie ustawimy tutaj. O, elegancko. Tutaj Delma niech idzie od razu po zestaw rycerza. No bo musimy tą jedną przynętę wystawić, ale ja, jest tak ciemno, że ja tu nic nie widzę, naprawdę. No dobra, mamy tutaj... Aha, łucznik ten tu nie dojdzie. O, patrzcie, podeszli nam z drugiej strony. Jeden Biftron, sześć koruptronów, pięć minitronów. E, to wygląda poważnie. E, czy ja zrobiłem rycerza? Tak, zrobiłem rycerza. Niech on z powrotem tu jak najszybciej wraca. E, ty mi tutaj na rycerza raz, dwa. No, łucznicy trochę się obijają. E, rycerz przybiegł, teraz przyjdzie kolejny. Reszta biegnie dookoła, no i bardzo fajnie. U, taka lekka przycinka była. Dobra, ja rycerzami tutaj wybiegnę. E, straciliśmy Sentinela już z tego co widzę. O, ale nam tu zamek poleciał, dobra. Trzeba ich trochę wpuścić. A nie, nikt tędy nie przejdzie. A czy my możemy wyjść? Nie, dobra, musimy z nimi walczyć. Hmm. Odkładaj tę zębatkę i szybko na rycerza. Hops, hops, hops. No, tutaj sentinele dadzą radę. Jest tak ciemno i tak tutaj gęsto, że ja ledwo widzę, co się dzieje. Wow, rycerz dostał. E, dostał mag. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście. Teraz łucznik dostanie, bo Biftron dostał się na samą górę. E, sytuacja jest dosyć krytyczna, bym powiedział. Hmm. Tutaj jedna biedna Delma się zaplątała. E, udało jej się uciec. Niech założy zestaw rycerza tak dla siebie. Dobra, został tylko Biftron i jeden koruptron gdzieś.
E, taki bałagan się zrobił, że naprawdę ja nie widzę, co się dzieje. Chyba nikt nie zginął jeszcze. Jeszcze, ale ten rycerz, no właśnie, dobra. Właśnie w tym momencie zginął rycerz. E, nie mam wolnych zestawów? Żadnych? Nie, jest jeszcze zestaw maga. A, źle się dzieje, źle się dzieje. Szybko, szybko, szybko. Gdzie są moi łucznicy? Tu są. Ach ja, dobra. Trzeba jak najszybciej go załatwić. Dobra. O masakra. Straciliśmy chyba tutaj dwie czy jedną delmę? Jedną delmę chyba podczas tego ataku. No masakra jakaś. A najgorzej, że strasznie uszkodzony został zamek, zobaczcie. Powypadały nam tutaj te klocki. E, drzwi, <laughs> nie pamiętam, czy to były jedne drzwi? A dobra, drzwi się trzymają akurat. Ale zostały tutaj rozbite te klocki i też delmy wychodziły, więc dało radę przejść. Mam nadzieję, że mi to jak najszybciej naprawią. Sentinele chyba będzie trzeba postawić nowe. E, tak się coś obawiam. Mm, dobra. Tu czy jeszcze są rośliny do zbierania? Dobra, jeszcze jedna została. I jak najszybciej trzeba się wybrać e, po kolejne surowce. Więc niech to tutaj będzie zbierane. Jak my stoimy z żelazem? No jeszcze mamy zapasy. No ale widzicie, walka była straszna. Eee, trzeba będzie zbudować jeszcze stojak, żeby móc kuszników sobie tutaj odkładać. Eee, mamy tylko dwa zestawy rycerza. To chyba straciliśmy dwóch rycerzy w takim razie. Niedobrze. Także je też będzie trzeba tutaj zrobić nowe. No i dobra, no myślę, że w tym odcinku to na tyle i w kolejnym spotykamy się na dziesiątej fali, czyli na jednej szóstej tak naprawdę, bo pamiętajcie, że wygrana jest na sześćdziesiątej fali. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.